Victor Crowley powraca po raz trzeci, Topór, część trzecia jak najbardziej. I fabuła zaczyna się w momencie, kiedy kończy się druga część. W ogóle jeżeli usuniesz czołówkę i tyłówkę z każdego filmu, to okazuje się, że jedynkę, dwójkę i trójkę można obejrzeć jako jeden długi film, gdyż tak naprawdę wydarzenia są kontynuacją siebie i no, dzieją się na początku w ciągu rzeczywiście kilku rzeczy. W tym filmie, co jest bardzo ważne, już nie ma jako reżyser Adam Green odpuścił, dziękuję bardzo. Adam Green stwierdził, że teraz zajmie się czymś innym. Tutaj reżyserem jest BJ McDonnell. No i niestety to czuć, jak najbardziej czuć, że zmieniono reżysera. Nie będę zdradzał fabuły i wiadomo, Wiktor sobie żyje na swoich bagnach i ktoś stwierdza, no to my chyba pojedziemy, trzeba go rzeczywiście tam rozwalić, dorwać i tak dalej, no bo jest źle. No i tym razem pojawiają się zawodowcy, pojawia się SWAT i no, jest krwawo? Oczywiście, że jest krwawo, bo Wiktor sieje spustoszenia i fabuła, tak jak mówiłem przy okazji drugiej części, że fabuła jest no, kontynuacją jedynki i tak naprawdę to jest to samo, ale jest pewien zwrot akcji, jeden, drugi, trzeci, kilka innych ciekawostek i to jest podniesione do fajnej tam powiedzmy potęgi entej. No to tutaj się już nie wyrobili. Chyba rzeczywiście nie było pomysłu, jak to zrobić, jak to pociągnąć, bo dokładnie fabuła jest no identyczna. Są ciekawostki, jest możliwe, że kilka ciekawostek, kilka rzeczywiście rzeczy tutaj się dzieje, ale to nie jest nic interesującego aż tak bardzo, jakbym chciał, bo rzeczywiście mamy więcej postaci. Musi być oczywiście więcej postaci. Danielle Harris powraca po raz drugi i okej, to uniwersum cały czas rośnie, bo dowiadujemy się, że pewne rzeczy trzeba wykonać i pojawiają się też nowe osoby, ale o nich już wspominano w jedynce, tudzież w dwójce, więc no gdzieś tam z tyłu głowy mieliśmy, aha, rzeczywiście, no gdzieś tam pamiętamy o cały czas, że był taki bohater, taka postać grana przez Tony'ego Todda, przez Roberta Englunda, Freddy'ego Krugera. No i tak jak mieliśmy właśnie w jedynce, był Freddy Krueger, powiedzmy Candyman, oczywiście w rolę Wiktora po raz wtóry wciela się Kane Hodder, czyli Jason, nasz znany Jason Voorhees. W dwójce również Tony Todd dostał większą rolę i w trójce no, nie byliby chyba sobą, gdyby stwierdzili, no nie no, musimy mieć jakiegoś właśnie, że tak powiem, gwiazdora, jakiegoś faceta, którego widzowie kojarzą z innych horrorów, no chociażby z Domu Tysiąca Ciał. Sid Haig jak najbardziej pojawia się w tym filmie, odgrywa dosyć zabawną, komiczną rolę, no trzeba przyznać, starego buraka, który jeszcze służył w Korei i tak naprawdę są żółtki i dokładnie wiadomo o co chodzi, więc humorystycznie jest naprawdę w tym filmie jest całkiem, całkiem sensownie, całkiem dobrze. Postacie, Polecili sztampą. Tak, bo nasz szeryf to jest taki dupek, że no nie chciało mi się naprawdę. Wielu dupków już widziałem w filmach. Wiele postaci, których bym nie powiedział, że są ciekawe, interesujące. No są nudne, sztampowe, tandetne, wtórne i tak dalej, i tak dalej, życzy dyrektor. Ale on po prostu bije wszystkich na głowę, bo można było to zrobić, jak to zrobiono przy okazji drugiej części chociażby, że fajnie to ograć, że powiedzmy puścić oko do nas i wyśmiejemy się z niego. Rzeczywiście zrobimy z niego pastisz, a on tutaj gra bałwana, barana, idiotę i gra to rzeczywiście na poważnie i to się naprawdę, to się nie zgrywa, to się nie udaje, to nie wygląda fajnie, sensownie i ciekawe. Na dodatek dostajemy, no jak już mówiłem wcześniej, SWAT, czyli Special Weapon and Tactics. Przewodzi im, dowodzi im agent, oczywiście agent specjalny, wiesz, łysa głowa i tak dalej. W tejże roli Derek Mears. A jeżeli możesz kojarzyć Dereka Mears skądś, to chociażby z tego, że grał, występował jako Jason Voorhees. Zgadza się. A także był jednym z Predatorów w filmie Predatory Nimroda Antala. I widać, rzeczywiście widać, że twórcy stwierdzili, ok, no to my puścimy oko, bo jest kilka scen, kilka ujęć, które no żywcem są wyjęte z Predatora. Mi się bardzo podobało, jak akurat do niego strzelają. On tak się, powiedzmy, można powiedzieć, że Victor Crowley porusza się po tych drzewach niczym drapieżca. Również jeden ze zgonów jest chyba ukłonem w stronę Predatora, wiesz, kręgosłup, czaszka wyrwane, no to oczywiście jest, pojawia się. Panowie się ze sobą oczywiście jest zwarcie, jest bijatyka. No nie będę wymyślał koło na nowo, chyba nie odkryję tajemnicy, mówiąc, że Wiktor wygrywa. No Wiktor musiał wygrać, bo rzeczywiście jest grubo. Jest fajne jedno zaskoczenie, ponieważ okazuje się, że tutaj troszkę zdradzę, ale nie powiem kto, pojawia się i bohater, jeden z bohaterów z pierwszej części. Mhm. Okazuje się, że jednak może ktoś tam żyje, może jednak nie wszyscy zginęli. Zobaczysz, naprawdę ta scena jest tak dobrze zrobiona, tak komicznie, że mi się podoba. Ale kiedy już dostajemy tych oczywiście agentów specjalnych ze SWAT, no to okazuje się, że <laughs> oni mają tyle wspólnego z zawodowstwem, co naprawdę gdzieś tam jakaś bojówka Wszechpolaków i tak dalej z logiką i z czymkolwiek. O tyle, co powiedzmy Patryk Vega z prawdziwym kinem. To byłoby dobre rzeczywiście porównanie, bo to się okazuje, że broń się im zacina, kończy się im amunicja, gdzieś Victor Crowley stoi 5 metrów od nich, oni nie potrafią w niego wycelować, a jak już celują, to oczywiście w klatkę piersiową. Ja wiem, że to oczywiście to jest sprawa techniczna, no bo dużo łatwiej umieścić te wszystkie pirotechniczne sprzęty na, no Wiktor nosi ogrodniczki tutaj niż powiedzmy, wyobraź sobie, że Kane Hodder oczywiście oprócz tego, że ma cały makijaż <laughs> ten Wiktora Crowleya, który beznadziejny jest naprawdę, beznadziejny, sam powiedział, że koszmarnie się go nakładało, do tego stopnia, że w pewnym momencie go wzięli i przykleili, bo było źle. No to jeszcze tutaj w tym momencie musieliby na to, pod tą całą, może nie animatronikę, bo tam zbyt wiele tego nie ma, ale powiedzmy musieliby jeszcze gdzieś tam jakieś pirotechniczne rzeczy, nie, no to byłoby zbyt dużo bawienia, łatwiej było tak zrobić, no ale to nie wygląda dobrze, rzeczywiście nie wygląda dobrze. Humor, to do czego przyzwyczaiły mnie już właśnie dwie części Toporu, że rzeczywiście oko do nas było puszczane często i gęsto, wyglądało to dobrze, wyglądało to sensownie. Czasami niektóre postacie były przerysowane, ale w ten sposób, że no, oko puszczone, naśmiewamy się z nich i było to fajnie zrobione, ciekawie, interesujące, a przede wszystkim zabawnie. No a tutaj no tego brakuje. I o ile film jest krwawy, bo znowu mam napisane w notatkach, film jest krwawy. Scena z Predatorem bardzo dobra, bardzo fajna i w ogóle, no to niekoniecznie to wygląda dobrze. Zresztą scenariusz był trzymany w wielkiej tajemnicy, no bo jak się możesz domyśleć, trzecia część, no to już jedynka i dwójka to były no, mniejsze lub większe, ale hity, tak? No wiadomo, że w tym momencie maczeta, <laughs> chciałem powiedzieć, Topór to jest kultowy horror, no ale kiedy przyszli aktorzy, no to oni dostali scenariusz bez ostatnich 5 stron. Dodatkowo każda strona scenariusza miała znak wodny z imieniem i nazwiskiem danej osoby, która to podpisała i no, ostatnie 5 stron scenariusza dostali tylko i wyłącznie ci, którzy brali udział w kręceniu tychże ostatnich scen, ale tylko i wyłącznie no, w dniu kręcenia. Nie to, że spokojnie, my się akurat o to boimy, o to się obawiamy. Również to zaczął Adam Green wcześniej i hołdował tej zasadzie również BJ McDonnell. Żadnych cyfrowo generowanych efektów, żadnego CGI. Wszystko tutaj jest zrobione praktycznie, więc tak samo jak przy okazji jedynki i dwójki, CGI było używane, ale tylko i wyłącznie do tego, ażeby usunąć różnego rodzaju linki, na których byli podciągani aktorzy, a także jeżeli gdzieś tam jakiś człowiek z ekipy albo sprzęt był widziany w kadrze, gdzieś tam się pojawił, no to po prostu to cyfrowo wymazywali, ale wszystko, co tutaj widzisz, to jest no praktyczne efekty specjalne, więc stara, dobra szkoła robienia filmów. Mnóstwo, domyślam się, że mnóstwo syropu kukurydzianego i czerwonego barwnika poszło i było to dobrze zrobione, fajne, ale nie jest to świetne i tak się zastanawiałem, czy Topór 3 ma szansę dorównać, no może nie dwójce, bo dwójka dla mnie jak na razie jest najlepsza, ale czy ma szansę dorównać jedynce? No i niestety mi się wydaje, że nie. Niestety akurat BJ McDonnell nie poradził sobie. Wydaje mi się, że no jest krwawo, no bo to jest, wiadomo, jest świetna sprawa. Możesz zaraz powiedzieć, no ale skruch, czepiasz się, że fabuła jest słaba, to jest horror, to jest slasher i tak dalej. Tak, zgadza się, ale w tym momencie to, do czego mnie Green przyzwyczaił, to jest dosyć wysoko zawieszona poprzeczka, trzeba przyznać. Rzeczywiście, że wyglądało to dobrze, fabuła była wciągająca i to możliwe, że było mocą jak dla mnie napędową tej serii, że to było coś, czego się nie spodziewałem, bo przeważnie jest tak, że druga, trzecia, czwarta część to już są po prostu tak, już dno dna i rzeczywiście tego się nie da oglądać, ale tutaj się okazało, że tak, jedynka może mieć ciekawą fabułę, dwójka również, więc spodziewałem się tego samego. Nie spodziewałem się rzeczywiście, że będzie to nie wiadomo w tym momencie co, ale przynajmniej, żeby ten film dorównał powiedzmy jedynce w jakiś tam sposób było. No i o ile no, postaciowo, że tak powiem, jest, no bo pojawia się, jak już mówiłem wcześniej, Sid Haig, pojawia się Derek Mears. Fabularnie tutaj zbyt dużo się tych głupot dzieje. Naprawdę, zbyt dużo tego wszystkiego jest, dlatego nie. Chciałbym powiedzieć, polecam ten film, ale nie, niestety nie mogę. Jest to ocena poniżej 6 na 10, tak dobrze wiesz, u mnie ocena pozytywna to jest od 6 wzwyż, ocena negatywna 5 w dół. Jak chcesz dokładnie wiedzieć, jak oceniłem ten film, sprawdź sobie na filmie, by tam to jest wszystko rzeczywiście pokazane. Ale co? No skończyło się, bo Topór oryginalnie był pomyślany no, jako trylogia i odłożył łyżkę, czyli Wiktor. No jest czwarta część, no więc nie powiem, że tak, jak najbardziej Wiktora tutaj nie ma, Wiktor odłożył łyżkę, czyli dziękuję bardzo, skończył się i jest po herbacie. No ale na razie, póki co, no w pierwszej części odłożył łyżkę, w drugiej również na końcu się przekręcił, w trójce również go nie ma, więc póki co Wiktor nie żyje, Wiktora nie ma. W czwórce oczywiście, że powróci, no bo wiadomo, że powróci, no bo wiadomo, jaka jest sytuacja. Również w czwórce na fotel reżysera powróci Adam Green, bo tutaj niby widzisz, że na plakacie jest Adam Green's Hatchet 3, ale tak naprawdę jest, no on pozostał jako producent, chciał mieć pierwsze, w tym momencie on chyba kręcił Frozen, nie pamiętam jaki jest polski tytuł, bo na pewno nie Kraina Lodu, ale rzeczywiście kręcił inny film, no i nie mógł stwierdzić, że okej, BJ McDonnell może przejąć pałeczkę bezstresowo, bez problemu. No niestety, nie obyło się bez czkawki, nie wypadło to super świetnie. Też nie zrozumie źle, to nie jest beznadziejny film, to nie jest tak, że tego filmu się nie da obejrzeć. Spokojnie, możesz obejrzeć jak najbardziej, ale no niestety nie dorównuje poziomem do jedynki.
Do dwójki to już w ogóle, więc rzeczywiście film do obejrzenia, tak, jak najbardziej, ale z trylogii, tak, z trylogii jest to najsłabsza część. A inne kultowe horrory? Oczywiście, że tak. Tutaj proszę bardzo, dużo więcej recenzji, dużo większej liczby kultowych horrorów.